Hej, oto następny odcinek Let's Playa z Simsów czwórki. Jak pamiętacie, ostatnio wyruszyliśmy z Summer na leśną polanę. E, patrzcie, jest dwudziesta druga, a jest tak tutaj jasno. Mm. Ojejku, no to jeszcze raz spróbuj. Dobra, spróbujemy tutaj przenieść Emila, chociaż nie wiem. Czy on by... O, nagle się pojawił, wow. Chociaż nie zna tego miejsca za bardzo. Odzyskać części chcesz, aha. Tu nie ma lustra, możesz się przeglądać w wodzie. <laughs> Zaprosi na noc? Okej, rozmawiaj o pokoju na świecie. Nie wiem, cokolwiek. Nie, głupia. Summer, zepsułaś wszystko.
Chu. Yopa Ling.
No.
Waf. Blorid.
Przez to, że ją nie pilnowałam.
Rasho Pra.
Dobra, no to już wiecie, co się święci, więc zmień strój.
Worch. Walks when it boyif.
Na oficjalny pierwszy, a ty na
Eh?
Lane.
oficjalny czwarty. Jak dobrze pamiętam.
Harthick. Swafa.
Summer wszystko zepsuła, więc... Tak. Ucieknij, tak. Uciekaj, nie wiem gdzie, ale uciekaj.
Janimba. Sweklush.
A coś ty... Aha, dobra.
Lukia.
Justin Brow.
W ogóle nie postawiłam tych figurek. I są zmęczeni. Summer wszystko zepsuła mi. Miało być całe ciasto. <laughs> Dobra, nie powinnam się nad tym koncentrować. Ciekawa jestem, gdzie położyła tamten talerz. No i co?
Shamis.
To za piękna ceremonia. Summer i Emily składają sobie przysięgi małżeńskie. Bardzo piękna. Summer aż lśni.
Nibahana Wasafre.
Różowy pierścionek mu da, okej?
Ah.
Okay? <laughs> Spoko.
Oh. <laughs>
Oh. Uh-huh.
I już koniec? <laughs> Okej.
Uh.
Um, obejmij.
Fribs.
Weź nową żabę.
Uh. <laughs>
A, weź sobie w tej sukni.
Sheshere.
Zepsułaś wszystko.
Binkafa Baru.
Dobra.
Wibisum Zaloy.
Weź kawałek razem.
Big.
Yab ya.
No.
Dobra, to później żabkę sobie znajdziesz.
Befite Shamagra. Grinoy Foibi.
Wypij sobie.
Hmm. W sumie nie ma jak. Ale spoko. Różowy tort.
Rasha Par Baleo.
Co ciekawe, był biały.
John Jimjoy.
Hm. No dobra, ja tam się nie znam na kolorach.
Smooth.
<laughs> Być może.
Crimbo Tube.
Fibna?
Tribna.
A oddaj Emilowi ten.
Bamik, Yajasa! <laughs>
Co wy tam robicie, to ja nie mam bladego pojęcia. Co tam, pobudziłeś się? Hm. Młoda para.
Uh, ha ha ha.
Sistun Turib.
Ej, już jest po północy, a wyjdziecie do pracy?
So. Army.
No nie, ty nie idziesz, ale Summer idzie.
Ushar.
Ho.
Ishi.
Paroduj innego sima, tylko się nie zadław.
Mmm, flirting garfo mobsy fluff.
A ty szybko już zjadłeś. Chyba wcale nie byłeś głodny. Tak naprawdę.
Sneako? Yeah, Fruz.
Ciekawe, jak oni wrócą do domu. Na trzy się wiecie. Razem czy osobno? Pewnie osobno, jak zwykle. <laughs> No dobra, tu w sumie chyba nie ma co robić takiego. Już zjadłaś? No nareszcie, dziękuję.
Oh, Gatoy Skiva.
Możesz szukać żab teraz. A ty już wypiłaś tego drinka chyba.
Yuck.
Uncanny.
Dobra, już go zostaw, no.
Lapshim. Rasha
A nie wypiłaś jeszcze. Gdzieś ty go schowała? Okej, nie wnikam. A ty byś też mógł poszukać żabek. Ha, ha, ha.
Sharnu.
Ale jej wlazłeś do tej sukni. <laughs>
Huh. <laughs> Benaj.
Ach. Nie będziesz ćwiczył. <laughs> A ciekawe, czy bym mogła się przenieść stąd do miasta. No wypij szybciej, bo chciałabym coś zrobić. Już?
Uh, Kazuni.
Oj, trudno, posikasz się najwyżej. <laughs>
Uh,
Masz? No. Super. Dobra, bo chcę spróbować mapę wcisnąć. Nie, nie będziesz ćwiczył. Aha, okej. Okay. Dobra, chodźcie tu. No, okej, Summer, nie wiem czemu się przebrałaś, ale zmienisz ten strój. Ech, znowu kłamiecie, ludziska. Dobra, zmień strój na czwarty.
Obezi.
Tak, w garniturze sobie ćwicz, pewnie. Co tam chciałeś? Aha, stuknąć się biodrami. Eee, to zaraz jak Summer wyjdzie, wiesz? Tak, podejdź tu. Nie ćwicz już. Zostaw!
Co to jest? Weź nową pocztówkę, ale to nie ty kolekcjonujesz pocztówki, wiesz? Nie wiem, czy, czy jak wyciągnie na przykład yy, pocztówkę ze skrzynki, to czy jej się to zaliczy, czy nie. Nie myj już rąk. Tylko ciekawa jestem jednej rzeczy.
Garza!
Tak, zderz się biodrami, coś jeszcze chciałeś?
Corsoy. Niminu Freeba.
Poznaj kogoś nowego.
Phinia Pafim. Scoompa. Watanabe.
Oh!
Znowu.
Obero! Garibix.
<laughs> Clevite Bars.
Dobra. Hmm.
Sistun Turib.
A nie tak.
Pipitao.
Bo jestem czegoś ciekawa.
Vera.
Cesar Sherbo?
Oh!
Oh, Yabahorn!
Rolas?
Shernan Flaben Yanzoga!
Oh, Sababa.
A, dobra.
Uh-huh.
<laughs>
Nie.
Nava
O coś innego mi chodziło, ale spoko.
Oh, Quink.
Ah! Ah.
Dobra. To wiecie co? Czekajcie.
Ha.
Hmm. A nie, jest, dobra. <laughs> Śledź satelitę. Dobra, już koniec gadania.
Ah, Bogandro.
I co tam? Idą. Summer zmęczona, ale idzie. Nie ma drzemania. W satelicie <laughs> będziesz trzymać później. Aha, jedziecie z dwóch różnych stron. Fajnie. No i co? Okej. Emil wesoły. <laughs> Summer taka, och, muszę iść tam. <laughs> Do tego obserwatorium.
Ratio.
No, chodź tam. Tak, wyciągnij świeczki. Kurde, uwielbiam to sterowanie na piętrach, naprawdę. Nie mam tu świeczek. Okej. Spoko. No, długo jeszcze? <laughs> Jest już czwarta nad ranem. Hmm, ciekawe. Dobra. Wracać do domu. Może przez mapę, bo <laughs> zanim oni wrócą do domu. Tak, do domku.
Dobra, yy, tak. Summer, idziesz do pracy dzisiaj. No to troszeczkę sobie pośpiesz tylko. Przykro mi.
Oh. Pomeranate.
Yy, Emil może już iść spać od razu, więc widzimy się za chwilę. Okej, Summer już pójdzie do pracy, ja ją obudzę. Pobudzona oczywiście, a ona musi być zainspirowana. I nie dostanie awansu, jak domniemam. Jest głodna, ale spoko. Niech idzie do pracy. A miałam bar schować. A dobra. Yy, a pracuj ciężko. A Emil zaraz wstanie i tak, więc... No, sam chciał. <laughs> Ja mu nie kazałam. Będzie coś dzisiaj gotował, bo mało jest... Dobra, może wykwintny posiłek. Mało, ma mało mamy jedzenia w lodówce. A niech będzie sałatka. Tak, dla rodziny. Mm. A niech stoi ten bar, później się nim zajmę. Co ty tam chciałeś odzyskać części? Ojejku. Nie no, dajże spokój. Od szóstej do szesnastej. Szósty poziom. A, to będziesz musiał iść na siłownię. Ha. Coś mi się tak wydaje. Albo po prostu będziesz znowu majsterkował, ale... O, Liberty przyszła. <clears throat> Przepraszam was, jeżeli słyszeliście mój kaszel. Ale nie jestem jeszcze zdrowa całkiem. No, sama przyszła. Odzyskać część. No musi się coś zepsuć, bo inaczej to...
Ah, ah, Frostman.
Flirtuj ta. Poznaj.
Ah.
Możesz z nią pogadać przecież. No i możesz sobie zjeść też. Okej.
Unit
Kana four.
Ah, Popsine.
Mopsy.
Zapytaj, jak minął dzień. A właśnie, nie wiem, czy widzieliście, ale tu stoi łuk, bo go
Sonoba.
fantazjuję. Ciekawe z kim. E, bo... Bo co? A, bo Emil chciał. Miał to w pragnieniach. No więc mu kupiłam.
Pando.
Ale z niego nie skorzystaliście. Nie skorzystaliśmy. <laughs> To było moje celowe. Zamierzenie, zamierzenie celowe. Ha. Um, czekajcie, bo coś miałam zrobić i zapomniałam. Co? Hmm.
Ah.
Pablo Yami.
Beanie.
Tu pracujesz ciężko, tak? Tak.
Oh, Gibbs.
Dobra. Oprócz tego, że miał łuk sprzedać, to jeszcze coś miało być.
Lola Shibane.
Trudno się mówi.
Oh, Whippo.
Aha, w ogóle zapomniałam o czymś.
For no.
Summer ma to ciasto w wyposażeniu.
Aroha Ab.
<gasps> Ach, nie mogę obejrzeć.
Puagam the shore.
Będzie jadła ciasto w pracy.
Lucy.
Ole.
Hobie Ray Sorzin.
Yo.
Go Larga Stimson.
Dobra.
Obit Zobe. Ponka Quipsalai.
Nie będziesz nic malował, co ty.
Jongi Voba. Cute.
Weźmiesz prysznic. A może ulepszysz właśnie? O, połóż samoczyszczącą powłokę naścienną. Hmm, co by tu zrobić? A dobra, niech będzie. Cokolwiek. O, właśnie. Przypomniały mi się pocztówki. Znajdź. Napisz list do... Chyba z północnej groty nie mamy? Nie wiem. Czekajcie. dwa, cztery, pięć, sześć pocztówek. sześć. Tu jest siedem. Moonlight Falls? Tia. Musimy napisać do Moonlight Falls.
Huh.
Chociaż mi się wydawało, że mieliśmy pocztówkę stamtąd. Nie. No dobra. Długo ci to zajmie? Oj, chyba tak. Summer, jak tam w pracy? No, chyba nie zdobędziesz dzisiaj kolejnego poziomu. Eee, kolejnego poziomu. Awansu nie dostaniesz. Co tam możesz robić? Wytwarzać stoły i krzesła do jadalni. O, super. Przyrządzić posiłek. I co? Super. Jeszcze można ulepszyć? Jeszcze można. Czy to się zamieni? Nie wiem. Liberty!
Zimze.
Zmiataj z komputera. To nie twój. Tak pragnę zauważyć. <laughs>
But not for me.
Nie tykaj się go. Nie, nie, żadnych badań. I Dina jeszcze. Jejku, wy nie macie co robić w domu? O, Travis.
Dobra, chodź, nie stój. Tak. Travis też byś mógł przyjść do nas. Co ty taki? A, już nie mogę nic z nim zrobić. No to nie. Yy, co ta książka tu robi, co?
Punatwe?
Yy, Sprawdź odpowiedzi jeszcze nie. Napisał list. Trzeba poczekać. Dobra, odzyskaj części. Precz przed Diną muskuły, tak.
P-Mib. Get away.
Przyrządzić posiłek, właśnie miałeś gotować jeszcze. Chociaż nie wiem, po co tyle tego jedzenia, bo później się zmarnuje, no ale sobie podszkolisz gotowanie. Naleśniki.
Sarde ya Libra.
Dobra, zostaw już ją.
Milza.
<clears throat> Rób to, co masz robić i będziemy kończyć odcinek za niedługo.
Waga. Yikla. Benaj?
Ile ty masz punktów tak ogólnie rzecz biorąc? Uuu, dużo. Dobra, na razie nic nie kupuję, zajmę się tym później.
Hmm. Huh. Benaj.
A jak tam właśnie kontakty z Diną? Uuu. Spadło nam. O, już siódmy poziom.
Benzu.
Dobra, chowamy naleśniki, żeby nam Dina nie ukradła. <laughs>
Tor Bull Bezerb.
Oh, Zagu Warba.
Dobra, pogadaj z nią, bo
Uh-huh.
Nibor.
Yibs.
troszeczkę zaniedbałeś znajomość. Pożegnaj, nie? Rozmawiaj o gotowaniu. Gdzie ona polazła? Jasne, poszła do domu, włączyła radio. A, no okej. Co tam, ja się nie będę kłócić tam. Ale ty się porządnicki zrobiłeś jakiś, kurczę. Możesz ulepszyć jeszcze. Okej, mocne ekrany niech będą. Chociaż nie jesteś skupiony. A c-, e, co? E, dobra, nie wiem, co on tam chciał. <laughs> E, masz tu, podziwiaj się w lustrze, bo chciałeś.
Yeah. Maybe ah, Rush.
Coś jeszcze?
Xanaho.
Poznaj kogoś nowego.
Yadrozi Wash.
Następny punkt gotowania. Czyś ty nie oszalał? Dopiero żeś zdobył, masz już siódmy punkt. Ojej. Mm. Muszę ci wymyślić jakieś zajęcie. Summer powinna już przyjść. Tak, z roboty. Ulepsz. Mocne krany niech będą. Nie masz co robić. A ty jak? Nie spięłaś się? Hm. No dobra. A do Emila ktoś dzwoni. A, niech przychodzi. Dzisiaj mamy jakiś natłok ludzi.
Ojej, musisz tak zjeść. Czy ja ci muszę wszystko powtarzać? Możesz sałatkę sobie zjeść. Aha, możemy rozmnożyć żabkę. A ty masz dalej ten tort. Aha, zepsuty. No to wyrzucamy. Niestety. Nikt nie posmakuje tortu. Emila. <laughs> A, czekajcie. Aha. Dobra, to sprzedam te żaby, bo one są niepotrzebne tu. Zabawa. Zabawą to ty masz najgorzej. Możesz iść wziąć prysznic. Możesz... O, Bella przyszła. Ale czemu wlazło do łazienki, to ja nie mam bladego pojęcia. W ogóle, ty znasz Bellę? Aha, to dziwne, że ona chciała przyjść, chociaż nie jest naszą przyjaciółką. <laughs> Ale dobra. Teraz nie ma czasu na rozmowy. Trzeba się zająć innymi sprawami. Jeszcze nie możesz poprosić? Hmm. A w ogóle ty to zrobiłeś?
Soul. Baribi wi.
Czekajcie. Mm, powinien. Nie wiem. Eee, tak, Bella teraz przyszła do Summer. Czekajcie, bo ja jestem czegoś ciekawa, aczkolwiek... Aha. O, fajnie, no to przyjmij do znajomych. <laughs> Mm. Little... Tu jest, dobra. Aha, dobra. <laughs> Możesz z kimś rozmawiać, o. Z Travisem sobie z nim pogadaj.
Anila. Ah, Yib.
Dobra. Ojejuś. Eee, wiesz co? Idź tu z Bellą sobie pogadać, bo ona przyszła i tak się ją, się nią nie zajmujemy w ogóle. <laughs> Powiedz dowcip o kaczkach.
Yonabla. Ah.
Doba Harbin.
Oh. Uh-huh.
Poznaj jeszcze.
Ganira. Filthy Garang.
Ringlar Yizabana.
Zarb Samzo. Quink. Quink.
Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Yonablash.
Dobra.
Cool.
Jak tam?
Finabe.
Rozmawiasz sobie. Co jeszcze można zrobić na kompie ciekawego?
Verpasa Esenoi. Shrof.
Mm, może nie będziesz nic pisał?
Ah. No. Dimpa Yiddish.
Sieć.
Pez Frong Borb.
Unga.
Kuzip!
O, może szukaj pomysłów. Może coś znajdziesz ciekawego.
Oh.
Usana Zarspa.
Zaraz na...
Rani.
Aha, bo on miał... A, dobra.
Wabarani Bayou.
Będzie sobie uprawiał jogging chyba.
Hana.
<gasps> Nie mam dla niego zajęcia.
Beanie Shrizy.
A ona już chce iść spać.
Nuloy.
Porozmawiaj jeszcze z Bellą.
Corbif. Dabiwu.
Zapytaj, jak minął dzień tam było.
Flarib Essenoi. Brainim Dubma.
Dobra, tu jest.
Wabarani Bayumi. Sibu Anamop.
Mm, plotkuj.
Ruhana Delopa. Dewi Pubar. Uh, Hina.
Rozmawiaj o teorii kolorów. Namaluj jeszcze jakiś chociaż mały obraz, bo,
Ograchov? Warba.
bo dawno tego nie robiłaś.
Kanive Lima.
Jak tam?
Payfin. Binfahab.
Huh?
Dibblewis Uh-huh.
Znalazłeś coś ciekawego?
Oh.
Nie.
Gushal. Tribnathenib. Ah, Fricka
Rozmawiaj o marzeniach.
Rang.
Możesz z Bellą pogadać?
Kitsune. Glibonk Husha. Befala Ferdoy.
Chyba nie. A nie, możesz, dobra.
Bimka Cecil. Gibbs.
Yasip Queniox Waxwing.
Flars.
Wiesz, co byś zrobił?
Olayim. Mom.
Myślałam, że będzie miał jakieś...
Ricos Karenzi.
Będzie mógł przyrządzić jakieś nowe dania, ale chyba nie.
Barosa. Wap.
Kluski z czosnkiem dla rodziny.
Levite Gaunim. Grinoy Barsp.
Ty sobie tam maluj, co tam sobie malujesz? Króliczko.
Uh. Wap. Corbif.
Kumiao.
Dabiwu. Blow nice.
Bouchard Flazzle. Skeebs. So.
Verpasa Essenoi.
Dobra, może nie gadaj z nią, tylko przyrządzaj jedzenie.
Oh, flea.
<laughs>
Yamal.
Będzie dużo jedzenia, a później się zmarnuje. <laughs> Okej, no to idź. Najwyższa pora. A, super. Chcesz to zjeść? No dobra, jak chcesz. Summer, już idziesz spać? Czekaj chwilę.
Ew.
Nie idź.
Roble.
Tu jeszcze sobie <laughs> zrób test ciążowy, bo nie robiłaś. Chociaż ciekawa jestem, co by było, gdyby nie robiła tego testu. Hm. Zabawa. Zabawy ci wiecznie brakuje, no. <laughs> Nie jest w ciąży, nie postaraliście się. A.
Oh, Niba Hana. Peony.
Makosa.
Dobra, wiesz co, nie jedz już. <laughs> To teraz nadróbcie. Tak, idź do łazienki z powrotem, jasne.
Wixba Harfin.
Ah.
Będziemy już kończyć, no, powinniśmy.
Ooh. Go me.
Dobra, w takim razie do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
Una Kazoo.